Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony ZgrYwuś i dziś pogadamy sobie trochę o tym, czy faktycznie Ciri to dobry materiał na nowego bohatera w Wiedźminie cztery i co ja o tym wszystkim myślę. To będzie taki luźny film w formie pogadanki, więc pogadamy sobie trochę o tym całym Wiedźminie cztery. Zacznijmy od tego, że to było do przewidzenia. To, że Ciri będzie główną bohaterką nowej wiedźmińskiej sagi. W końcu Wiedźmin trzy już wskazywał na to, kiedy wcielaliśmy się w postać Ciri. Ja osobiście też domyślałem się, że to będzie właśnie ona, choć miałem ogromne nadzieje na to, że jednak będzie to Vesemir za młodych lat. Czy Ciri to dobry pomysł? W trailerze Wiedźmina cztery widzimy, że Ciri łyka eliksir, zapewne biała mewa zmieszana z chłodną żytnią prosto z piwniczki, i widzimy również, że Ciri ma kocie oczy, co sugeruje nam, że musiała przejść próby traw, które jak wiemy przechodzili tylko mali chłopcy i to rzadko który przeżywał, więc Redzi będą musieli nam wyjaśnić, jakim cudem Ciri przeszedła te próby, mimo tego, że jest już dorosła. Zapewne ma to jakiś związek z jej starszą krwią. Zakończenia w Wiedźminie trzy są jak wiemy trzy. Ciri Wiedźminka, cesarzowa i ta, która umiera, ale jednak tego nie robi, bo po prostu odchodzi od Geralta przez niby złe wybory, które gracz wybierał na przestrzeni całej fabuły. W Wiedźminie cztery widzimy wyraźnie, że zakończenie, w którym Ciri zostaje Wiedźminką, jest tym głównym, kanonicznym. Ciekaw jestem, jak wyjaśnią te dwa pozostałe zakończenia, w których ja osobiście miałem Ciri cesarzową. I te ostatnie, w którym to Ciri odchodzi od Geralta. Jestem bardzo, ale to bardzo ciekaw, jak Redzi nam to wyjaśnią. Ciri jako główna bohaterka tak szczerze mi nie przeszkadza. Mimo tego, że w Wiedźminie trzy przez większość gry była niekiedy dziecinna i bardzo impulsywna, w trailerze do czwórki widzimy, że jest dużo dojrzalsza, starsza i zapewne bardziej stabilna emocjonalnie. Dodajmy do tego, że przeszedła wiedźmińskie mutacje, więc to na pewno jest znacząca zmiana w jej osobowości. Nowa trylogia z Ciri mnie bardzo intryguje i jestem bardzo ciekawy miejsc akcji, questów i tego, jaka będzie główna fabuła gry, rzecz jasna. Wszystko to jest mega ciekawe, ale musimy czekać niestety, zanim cokolwiek więcej nam twórcy powiedzą. Moim zdaniem Ciri jest wyborem dobrym, nie jest jakimś świetnym rzecz jasna albo mega chujowym, po prostu dobrym w każdym tego słowa znaczeniu. Chociaż ja nieco bardziej liczyłem na przygody Vesemira za młodu i pokazanie świata i potworów, z jakimi to jemu przyszłoby się mierzyć w tej nowej wiedźmińskiej trylogii. I moim zdaniem na pewno byłoby to lepsze i mega ciekawsze rozwiązanie. Dobrym pomysłem byłoby też coś na wzór wyboru szkoły wiedźmińskiej na początku gry. Tworzymy swojego wiedźmina bądź dostępnego już z jakiejś szkoły, tworzymy swoją postać i sami nadajemy jej osobowość i charakter, przechadzając się po świecie gry, wykonując zlecenia na potwory i przy tym mielibyśmy jakąś nową, ciekawą fabułę, w którą powoli byśmy się wgryzali.
Ale to tylko moje zdanie i to, jak ja chciałbym, żeby ta nowa trylogia Wiedźmina cztery wyglądała. Ale jest Ciri. Dostaliśmy Ciri i to jej przygody będziemy odkrywać w następnych częściach nowego Wiedźmina. Jestem podekscytowany, bo chyba każdy jest, w końcu to nowy Wiedźmin, ale i tak musimy sobie jeszcze na niego trochę poczekać. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. Dzięki za oglądanie tego krótkiego filmu. Wy oczywiście podzielcie się w komentarzu, co o tym wszystkim myślicie. Zostawcie oczywiście łapę w górę, suba, jeśli jesteście nowi. Dzięki za oglądanie, cześć!